Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was po raz kolejny z malowniczej Indonezji. Nie zawsze wszystko idzie po naszej myśli. Tym razem musieliśmy zmienić nasze podróżnicze plany.
Nie uwierzycie, jechaliśmy tutaj 6 godzin pociągiem i okazało się, że wulkan jest zamknięty. Niestety wydarzył się tam wypadek, turystka zginęła kilka dni temu, spadła.
W ogóle wszędzie mają tutaj kamery. Nie wiem, czego się boją, co obserwują.
Bardzo lubimy jeździć pociągami, jest fajnie. Jedyny minus jest taki, że jest tu zimno, bo jest klimat.
Ogromne pajęczyny z mnóstwem pająków, najczęściej na słupach elektrycznych. Przenosimy się na sam koniec wschodniej Jawy. Czeka tam na nas jedno z najpiękniejszych miejsc w całej Indonezji. Najpierw jednak kilkugodzinna podróż pociągiem.
Za chwilę jesteśmy już na miejscu i powiem wam, że bardzo lubimy jeździć pociągami, jest fajnie. Jedyny minus jest taki, że jest tu zimno, bo jest klimatyzacja, mamy tą wyższą klasę i tutaj właśnie w tych wyższych taki minus jest, że po prostu jest tak na maksa ustawiona klimatyzacja, że zawsze trzeba pamiętać o tym, żeby wziąć jakiś ręcznik, kocyk, bluzę, no bo inaczej można zamarznąć. A w tych niższych klasach za to można się ugotować, bo nie ma wiatraka, a klimatyzacji jest mega gorąco. Także no, plusy, minusy. I co? Podróż nam minęła bardzo przyjemnie. Zjedliśmy sobie zupkę chińską, zjedliśmy mnóstwo przekąsek, wypiliśmy kawkę, zdążyłam oblać się kawką. Oczywiście biała bluzka to przecież musi być oblana kawą, ale już ją wyprałam. <laughs> Już zrobiłam pranie tutaj w łazience, w pociągu. W ogóle mają takie tu łazienki, nie?
No, jak w pałacu.
No, tak, takie naprawdę tron niezły. Trzeba przyznać, że fajnie, fajnie, fajnie to wygląda. Jeszcze takiej łazienki ładnej nie widziałam w pociągu. No i co? Widzimy się zaraz na miejscu. Jeszcze tak myślę z 20-15 minut i będziemy.
Tak. No to proszę Państwa, dostaliśmy się na miejsce samochodem i zatrzymamy się na kolejne 3 noce w Adara Homestay, a może nawet i dłużej, ale to za chwilę powiem Wam dlaczego. Tak, proszę Państwa, wygląda nasz pokój. W ogóle jakiś taki fajny design tutaj mają. Nie wiem, czy to jest jakiś wzór. Lampki ładne. Tutaj jakiś łapacz snów duży. Tutaj też coś takiego. Tu już nasze torby. A łazienkę mamy, proszę Państwa, taką na zewnątrz. Zadaszoną delikatnie. Oj. Wczoraj po przyjeździe bardzo szybko padliśmy i poszliśmy spać, a ja nawet nie zdążyłem pokazać Wam całego pensjonatu, także zrobię to teraz. Mamy tutaj taką jakby część wspólną, to jest nasza kawka. W ogóle sufit taki mają bardzo ciekawy. Jest taki jakiś ozdobny, artystyczny.
Dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy takie przejście do wspólnej kuchni, w której możemy sobie zrobić śniadanko, kawkę i jakieś takie inne rzeczy. Dzisiaj właśnie mieliśmy śniadanie, omlety, tosty i owoce. Mamy wodę pitną, tak to wygląda. W ogóle w takim bardzo fajnym stylu jest to zrobione. No i tutaj jeszcze jakiś taki stoliczek, można sobie posiedzieć. W ogóle wszędzie mają tutaj kamery. Nie wiem, czego się boją, co obserwują. No i tutaj jest jeszcze, co jeszcze jest. No i trzeba zdjąć oczywiście buty, te moje adidaski. No i tam jest wejście.
Nie uwierzycie, jechaliśmy tutaj 6 godzin pociągiem i okazało się, że wulkan jest zamknięty. Niestety wydarzył się tam wypadek, turystka zginęła kilka dni temu, spadła, także trwają teraz tam jakieś... Co tam trwa?
Działania rekonstrukcyjne, nie wiem.
No, ale ten ziomek mówił, że śledztwo trwa tam jakieś i no w związku z tym wypadkiem, no i wulkan jest zamknięty, a my tutaj przyjechaliśmy specjalnie, żeby wejść na ten wulkan, bo moglibyśmy inaczej też naszą trasę ułożyć, gdybyśmy wiedzieli, że on jest zamknięty.
Śledztwo trwa.
Także musimy trochę tutaj posiedzieć. Dzisiaj mieliśmy wchodzić, ale niestety się nie da. I z tego co wiemy, to akurat chyba jutro?
Pojutrze rano. W nocy.
Pojutrze. Pojutrze w nocy będzie można wejść na niego i później znowu jest chyba zamknięty, nie?
3-5 maja, no.
No, uda nam się tam wejść, mam nadzieję, w ten jeden dzień. Tak, taka historia. Zawsze jak gdzieś chcemy wejść na jakiś wulkan, to coś jest nie tak, bo na Bali był zamknięty wulkan, bo ktoś się tam zgubił, nie? Wtedy. Taka też niefajna, nieciekawa historia. No a tutaj turystka z Chin zginęła.
Wpadła z punktu widokowego w trakcie robienia zdjęcia. Warto.
Zahaczyła się gdzieś o sukienkę, także tragedia, naprawdę straszna tragedia. No i już wiadomo, że na przykład ten punkt będzie zamknięty dla turystów. O, i ktoś wyłączył odkurzacz, także kończymy, nie? Bo nie wiem, czy słychać, czy nie słychać.
Kończymy. Kończymy i czekamy na skuterek, bo za chwilę powinien przyjechać.
Tak. I musimy sobie znaleźć jakieś zajęcie tutaj na te kolejne dni, które tutaj będziemy. No, żeby nie siedzieć w hotelu i nie pierdzieć w stołek.
Dzisiaj, proszę Państwa, obiadek taki bardzo nietypowy, bo jesteśmy w KFC indonezyjskim,
Lokalnie.
lokalnym. No niestety restauracje dzisiaj pozamykane były te, które chcieliśmy odwiedzić. I musieliśmy znaleźć coś na szybko, żeby nie marnować dnia. No i wybór padł na KFC.
Dobra.
Taki zestawik, mamy fryteczki, do tego mamy jeszcze, to jest burger, ale to taka bardziej kanapka, skrzydełka, cola i za chwilę jeszcze dostaniemy zupę z kurczakiem.
Aha, i za całość zapłaciliśmy 126.
126 tysięcy, czyli jakieś 30 parę złotych.
To nie wiem. Nie jadamy KFC w Polsce, więc nie wiem, czy ceny są podobne, czy nie.
Wydaje mi się, że są podobne, ale jak ktoś ma porównanie, to może dać znać. Dobra, to smacznego.
Dziękuję.
Dobra, proszę Państwa, dotarliśmy na miejsce i teraz schodzimy po schodach na pierwszy z wodospadów. Podobno są tutaj dwa, ale drugi podobno jest troszeczkę niebezpieczny i zejście najprawdopodobniej jest niebezpieczne. Nie wiem, czy zdecydujemy się tam pójść. Najpierw zobaczymy sobie ten pierwszy. Schody są takie śliskie, taką jakby wilgocią pokryte. I nie ma tutaj chyba nikogo na ten moment jeszcze, nikogo nie widzimy. Za chwilę zejdziemy na dół, to zobaczymy, co tam się dzieje. Pierwszy ze szlaków liczy sobie jakieś 150 metrów, tyle było napisane na tabliczce, więc myślę, że jakieś 2, 3, 4 minutki i powinniśmy być na miejscu. Zeszliśmy już na dół, widzę nawet, że są tutaj dwa wodospady. Tam jest jeden i tutaj jest drugi. Dotarliśmy już, proszę Państwa, na wodospad. Nie jest on jakiś imponujący, ani jeden, ani drugi, ale w tej cenie, bo zapłaciliśmy 5000 rupii za osobę, czyli jakąś złotówkę i coś tam, to myślę, że nie możemy narzekać. Chociaż spodziewaliśmy się, że będzie on troszeczkę ciekawszy. No ale jest git, jest fajnie. A wiecie, co ciekawego widzieliśmy po drodze, jak to jechaliśmy? Może ktoś z Was kojarzy takie ogromne pajęczyny z mnóstwem pająków, najczęściej na słupach elektrycznych. Właśnie takie coś widzieliśmy po drodze. Nie zatrzymywaliśmy się tam, bo troszeczkę się spieszyliśmy, bo chcieliśmy dojechać tutaj, zanim zacznie padać deszcz, a niestety zapowiada się na to, że stanie się to bardzo szybko, ale w drodze powrotnej, jeśli nie będzie padał deszcz, będziemy widzieć to ponownie, to zatrzymam się, nagram to i wam pokażę, bo naprawdę wygląda to bardzo ciekawie, bo w jednym miejscu jest, nie kłamię, nawet kilkaset takich dość wielkich pająków, może nawet takich jak moja ręka. Zaraz, zaraz zobaczycie. Już postanowiłem, że zobaczycie.
My to dopiero zobaczymy tutaj piękny wodospad. Myślę, że za 4-5 dni. W tamtym roku nam się nie udało go zobaczyć, bo możesz wrzucić tutaj przebitki, jak jechaliśmy. Złapał nas mega deszcz i było już za ciemno, także no nie było jak tam dojechać, a mieliśmy ograniczony czas tutaj na Jawie, bo mieliśmy już kupione bilety na samolot. Także myślę, że za 5 dni, nie?
No, jakoś tak wychodzi.
Że za 5 dni, albo i szybciej. Za 3 może, 3, 4, 5 dni będziemy właśnie na tym wodospadzie, którego w tamtym roku nam się nie udało zobaczyć, a z tego co wiemy, to jest po prostu petarda, także zobaczymy.
Zobaczcie, jaki ładny kotuś. Oj, oj, zwiał.
Go przestraszyłaś.
<laughs> Tak? Ale miał piękne oczy niebieskie. Patrz!
Co?
Piękne oczy miał.
No tak, no ładne, ładne. Bardzo.
Niebieściutkie. No. Wracamy. Wsiadamy na skuterek i jedziemy. Hi.
Jeszcze, proszę Państwa, jaki tu ktoś śmietnik zrobił przy drodze. Normalnie wysypisko. Nie no, wstyd i hańba. Patrzcie te france, proszę Państwa. A tam to wszystkie te takie małe plamy to są pająki. Na samym początku chciałbym Was uspokoić. Pająki, które widzicie, są całkowicie nieszkodliwe i bezpieczne dla człowieka. Są one za to bardzo pożyteczne. Zajmują się one likwidacją wszelkiego rodzaju robactwa, komarów i much. Można je spotkać dosłownie kilka metrów od budynków mieszkalnych. W cenę noclegu mamy, proszę Państwa, wliczone śniadanko i dzisiaj mamy w sumie to samo co wczoraj. Mamy omleta, jednego, drugiego z tostami, mamy też smoczy owoc, arbuz i papaja. Tak to wygląda w całości. Już jutro, a w zasadzie dzisiaj po północy, bo wyruszamy mniej więcej około 1:00 nad ranem, wyruszamy na wulkan Ijen. I żeby zacząć wędrówkę, trzeba koniecznie wykonać badania lekarskie. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy z nich, ten najczęściej stosowany, to wykonanie badań lekarskich przed rozpoczęciem wędrówki. Tam gdzieś znajduje się klinika, ale jak rozmawialiśmy tutaj z gospodarzem naszego pensjonatu, to wiemy, że trwa to około godziny. A druga opcja to po prostu skorzystanie z jednej z lokalnych klinik. I tak też zrobimy, bo w ten sposób zaoszczędzimy czas i będziemy mogli sobie w nocy pospać o godzinę dłużej. Trzeba zabrać ze sobą paszporty i pojechać do takiej kliniki i powiedzieć, że chce się wykonać badanie, które upoważnia do wejścia na wulkan Ijen. Na pewno trzeba zabrać ze sobą paszport i tutaj od nas taka mała wskazówka. Paszport w podróży zawsze warto trzymać w takim pokrowcu, wtedy on się po prostu nie niszczy, a jak jest on bardzo często wyciągany, znajduje się raz w plecaku, raz w torbie, no to może się on bardzo łatwo zniszczyć, a tak to taki pokrowiec obrywa, a nie nasz paszport. Za chwilę się zbieramy, mamy do dyspozycji skuter, bo wczoraj wypożyczyliśmy sobie na 2 dni taki skuterek. Pojedziemy i za chwilę powiemy Wam, ile to kosztuje, jak zrobić takie badania, co powiedzieć, gdzie zapłacić i gdzie najlepiej wybrać się. Mamy namierzone dwie kliniki na Google Maps, a my wybieramy się do tej, która ma najlepsze opinie na Google Maps, bo jednak zawsze sprawdzona klinika to sprawdzona klinika i mniejsze prawdopodobieństwo jakichś problemów. Jesteśmy już na miejscu pod kliniką, jest malutka kolejka, także za chwilę rozpoczniemy badania. 5 minut i mamy wszystko gotowe, załatwione. Badania są bardzo proste, sprawdzają puls, tętno, pytają o wagę, wzrost, o jakieś przebyte choroby. Wypełnia się bardzo krótki formularz, płaci się 25 tysięcy za osobę, czyli to wiecie, ile to wychodzi. Jakieś 6 zł i ja jeszcze czekam na Milenę i za chwilę przyjdzie ona z gotowym papierkiem, dzięki którym będziemy mogli rozpocząć wędrówkę na wulkan Ijen. Bardzo prosta sprawa. Załatwione?
Tak, takie pozwolenie na 2 dni obowiązuje. Pic na wodę ogólnie, nie? Fotomontaż. <laughs> Głównie chodzi o, nie wiem, o hajs chyba, bo dużo ludzi tutaj po prostu nie przyjeżdża, a i tak dostaje pozwolenia, bo na przykład jak korzystacie z wycieczki takiej zorganizowanej, no to wystarczy dać paszporty swojemu temu ziomkowi, <laughs> swojemu ziomkowi, który tam was będzie prowadził.
Kierowcy.
No i on przyjeżdża tutaj, płaci i załatwia wam coś takiego.
I sam się zbada za was.
No, także pic na wodę, no ale trzeba to trzeba, nie? No.
Dobra, teraz obiadek?
Si.
Dobra.
Si, signor.
Tadam.
Nasza pizzunia już przyszła, zajadamy i tak naprawdę to jest chyba jedna z lepszych pizz tutaj, nie? Jaką jedliśmy.
No, bardzo dobra jest ogólnie. Zamawialiśmy ją z Gojka, ale przyszła zimna, więc dajemy drugą próbę.
Thank you.
No.
No, ciepła, 100 razy lepsza, pyszna.
Jest bardzo dobra ogólnie.
I ciasto takie jest cieniutkie.
Jak na warunki indonezyjskie, to trzeba przyznać, że robią bardzo dobrą robotę.
Mhm.
Pokażę jeszcze raz. Ja mam pizzę z czym mam? Z kurczakiem?
No.
A ty masz margaritę.
Margarita. Bardzo dobry sos pomidorowy.
No, bardzo dobry. I taka pizza chyba tutaj kosztuje 68 tysięcy albo 64. Niewiele. Bo to tak naprawdę jest 15 zł.
64.
Ile?
64.
No to to jest jakieś 16 zł. Cena spoko. Dobra, jedz sobie spokojnie, bo widzę, że nie możesz się doczekać.
Mi cieknie. No, głodna jestem.
Dobra, smacznego.
Dziękuję. Jest 2:20, teoretycznie o 2:00 mieliśmy wyruszyć na szlak. O 4:00 już wschodzi słońce, więc no mamy mało czasu, żeby wejść.
Wyszliśmy, proszę Państwa, na szlak z prawie półtora godzinnym opóźnieniem i absolutnie nie ma szans, żeby zdążyć dojść na górę. O tym, jak udała nam się ta wędrówka, dowiesz się w kolejnym odcinku. Pamiętaj, drogi widzu, o zostawieniu łapki w górę. Do zobaczenia wkrótce. Na razie.